Stoisko jest bardzo duże. My postanowiliśmy, że będziemy na Bednarach co drugi rok po to, żeby pokazywać w zasadzie tylko nowości. Dlatego, że to, co do tej pory sprzedaliśmy, rolnicy znają znakomicie, wiedzą, co to jest przyczepa Metal-Fachu, czy platformy do bel. Też mamy parę nowości i w tych asortymentach, bo nie możemy stać w miejscu i bardzo słusznie, konkurencja też nie śpi. Natomiast dla nas podstawą dzisiaj tej wystawy to jest właśnie zastosowanie różnych rozwiązań do ciężarówki. I to jest chyba teraz taka gra w rolnictwie z czasem. My się ścigamy z rolnikami czasem, a oni ścigają się z pogodą, z oknami pogodowymi, z brakiem możliwości zatrudnienia dodatkowych ludzi, z brakiem możliwości rozplanowania tego, co chcą w odpowiednim czasie. To jest po prostu rolnictwo i my musimy się do tego dostosować. Gospodarstwa są coraz większe i nasze maszyny też są coraz większe. Chodzi i o objętość, i o prędkość pracy, i wydajność.
I wydajność, dokładnie.